I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love.
Narty biegowe są bardzo dobre.
You can send
Na nartach biegowych poznałam mojego męża i to jest bardzo ważne. A było to trzydzieści lat temu. I dzisiaj właśnie startujemy tu w biegu walentynkowym.
Walentynki na nartach, ponieważ preferujemy aktywny tryb życia. No i nie chcemy go marnować, znaczy nie chcemy czasu marnować przed telewizorem, czy, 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 czy tam w kinie, no nie, gdziekolwiek. Wolimy aktywnie spędzać czas.
Miłość to jest dla mnie wariacja, szaleństwo.
No, jeszcze.
Biegnę w tym biegu, ponieważ jednym z moich miłości są biegówki i może dlatego.
Pierwszy dusznicki walentynkowy bieg par. Myślę, że jest okazja spędzenia walentynek inaczej niż tradycyjnie. Zależy nam na tym, żeby działo się w ogóle wszystko inaczej, żeby wszystko było ciekawiej. Zawsze można iść do kawiarni, zawsze można kupić czekoladę. My stwierdziliśmy, że fajnie będzie, jak ludzie pobiegają właśnie w parach. Nie sprawdzamy, czy ktoś jest zakochany bardziej, czy zakochany mniej. Ważne, że stanowi parę, a przynajmniej tak się zadeklarował.
Męczy ten bieg ku miłości?
Nie. Wczoraj się poznaliśmy dopiero.
Uwaga, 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 uwaga.
Czyli to jest bardzo intensywne od pierwszego wejrzenia.
Nie powiedziałbym, ale na razie idzie dobrze.
I Zuzia. I na mecie.
Jesteśmy w niezręcznej sytuacji, dlatego że nie jesteśmy małżeństwem.
O. Aha.
Natomiast to jest mój szwagier, który mi wczoraj rano zaproponował, żebyśmy biegali razem, bo żona nie chciała z nim biegać.
Żona nie chciała.
Ale w międzyczasie mój mąż, jak się dowiedział, że ja biegam ze szwagrem, to się też zdecydował, że będzie biegać i biegamy pomieszani trochę.
I pani Marta do mety.
Ja ze szwagrem i moja siostra ze szwagrem.
Witamy na mecie.
Ale pozytywne uczucia związane z miłością jak najbardziej wciąż między wami są i nic nie stanie.
Ale przeważnie tak, nie? Rysiu, czekaj, czekaj.
No iskrzy!
Czekaj, czekaj. O, Sylwia nie patrzy, Sylwia!
No, no, Sylwia nie patrzy. Marek kończy i na ostatnią.
day. Love is raining on my parade, and I just wanna go out and play. Something's biting me, oh, it's biting me hard. Hard. I'm all chewed up inside. Wrap my arms around myself and pray. Don't let it happen to me, at least not today. Got it all worked out just my way. Don't want nobody, don't want nobody, yeah, coming for me. Something's holding my ankles tight. Something's holding on with all its might. I'm running in my sleep again, 'cause I don't wanna fall in love. No, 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 no.
I keep tasting the salt from my skin, 'cause something's after me from within. Ain't no blues gonna shake me free. I don't wanna fall in love. Something's biting me, oh, it's biting me hard, hard. I'm all chewed up inside.
Czy miłość ma tyle samo wyzwań, co ten bieg?
Oj, ma, czasami ma. A to?
Dystans dwa i pół kilometra dla mężczyzny, który startuje, przekazuje pałeczkę albo dotyka kobiety, która biegnie tysiąc trzysta metrów. Następnie ten sam mężczyzna pokonuje dwa i pół kilometra i ta sama kobieta pokonuje dystans finiszowy tysiąc trzysta metrów. Mamy w tej chwili szesnaście par zgłoszonych. Mamy nadzieję na bardzo fajną zabawę i mamy również nadzieję, że będzie to impreza pierwsza i będzie kontynuowana w latach następnych.
Czy miłość jest warta tych poświęceń?
Oczywiście, że tak.
Pan Wojtek, którego pasją są rowery górskie,
Tylko dlatego przebiegłam te trzysta tysiąc trzysta metrów.
a teraz pokochał i narty. I na mecie Renata i Kuba.
Boli, ale biegnie się. Super jest. Super. Najlepszy jest ten zjazd długi. Ciężko, ale warto.
Kinga
Oczywiście atmosfera gorąca, która tutaj jest, tyle miłości walentynkowej, na pewno śniegu nie stopi. Śnieg w tej chwili marznie, bo jest już wieczór, temperatura minusowa. Jutro co prawda będzie plus, ale co noc będzie znowu chłodniej, także śniegu pewnie do połowy marca należy się na Jamrozowej Polanie spodziewać. Oczywiście zapraszam wszystkich na Jamrozową Polanę, nie tylko z okazji walentynek. Za tydzień organizujemy Mistrzostwa Polski Amatorów w biatlonie. Później organizujemy biatlon dla wszystkich. Kolejne zawody to są zawody biatlonowe na początku marca. I jeżeli tylko jest śnieg, to zapraszamy na Jamrozową Polanę. Od wtorku, każdy wtorek, piątek, sobota, świecimy światełka do godziny dwudziestej, także każdy po pracy jeszcze ma okazję pobiegać na nartach, zmęczyć się, bo ludzie to lubią po prostu.
Ostatnie metry Zuzi.
Brawo, Zuzia!
I mamy najmłodszą uczestniczkę na mecie.
Powiedz mi, jak było, Zuzia?
Zuzia powiedziała, że ma lat dziewięć.
Bardzo fajnie, trasy są, choć trochę mi narty wyjeżdżały, to jest bardzo fajnie.
Mhm. Miałaś jakieś trudności, problemy na trasie?
Tak, troszkę jak zjeżdżałam, to czasami mi narta wychodziła poza tor, ale tak to było fajnie.
Mhm. I jak myślisz, spędzanie wolnego czasu w ten sposób jest dobrą rzeczą?
Tak, spędzanie czasu na nartach to jest najfajniejsza rzecz, jaka mnie spotkała w życiu.
I komu ją zawdzięczasz? Kto ci pierwszy raz zabrał na narty?
Mojemu tacie, on pierwszy raz mnie zabrał na narty.
Czy miłość jest warta tych poświęceń?
Każdych. Moglibyśmy jeszcze pięć biec. Nie wiadomo, kto by nas reanimował, ale dla miłości wszystko.
Czy wieczór się nie skończył, walentynki też, więc jakie plany na wieczór?
Numer szesnaście, Arleta i Irek.
Yy, wykąpać dziecko i iść spać. <laughs>